Szczęść Boże. Eee, chciałem powiedzieć tak, że y, jesteśmy w przededniu Górniczego Święta. Dzisiaj rozpoczynamy to świętowanie karczmą piwną w Rudzie Śląskiej. To miasto jest miastem szczególnym, bo to jest miasto najbardziej górnicze w Polsce. Tutaj są trzy kopalnie, a w zasadzie cztery, bo Śląsk również należy do Rudy Śląskiej. I z tego względu mówienie w tym mieście o problemach górniczych ma szczególne uzasadnienie. Rzeczy, o których chcę Wam dzisiaj powiedzieć, to są rzeczy, które dopiero będą się działy. Dlatego, że świętując, wznosząc toasty i słysząc z każdej strony o tym, jak ważne jest górnictwo i jak ważny jest zawód górnika, musicie pamiętać również o tym, co mówią o nas i co mówią do nas przez cały rok. A wtedy nie mówią o tym, że górnictwo jest najważniejsze, że górnikowi należy się szacunek, a że Polska bez węgla by nie przetrwała. Wtedy mówią o nas jak o pasożytach, ludziach, którzy nie chcą się zrestrukturyzować, którzy żyją na koszt innych. I takie słowa słyszymy codziennie. Dlatego warto o tym pamiętać, kiedy przy okazji waszego górniczego święta różni będą tutaj przyjeżdżać i mówić wam o tym, jacy jesteście wspaniali, co robią w stosunku do was i co mówią w stosunku do was na co dzień. Przemek Skupin wspomniał o tym, że dzisiaj w Katowicach, w siedzibie Kompanii Węglowej, trwa okupacja. I to jest właśnie codzienność górników. Mówią o nas, że mamy za dużo, że inni mają mniej i mniej się upominają. A ja się pytam, czy ci inni zrobili cokolwiek, żeby mieć więcej? To górnicy protestują, to górnicy walczą o swoje, to górnicy przyjechali z okupacji Kompanii Węglowej dzisiaj na tą karczmę, żeby tutaj być razem z nami, nasi koledzy, ale jutro już będą tam w Kompanii Węglowej dalej okupować. To górnicy to robią, a nie inni. Więc nie zazdrośćcie nam, że mamy ciut więcej od was, tylko weźcie się do roboty i zacznijcie walczyć o swoje. Nie patrzcie na to, co z wami robią, tylko podnieście się z kolan i zacznijcie się o swoje bić. Jeden idiota z Nowej, z Nowej Soli podczas protestów, które miały miejsce na kopalni Kazimierz Juliusz, był uprzejmy powiedzieć na całą Polskę, że to jest niesprawiedliwe i nieuczciwe, że tym górnikom z Kazimierza Juliusza Rząd pomaga, a innym nie pomaga. I czy to jest sprawiedliwe? I czy górnicze dzieci mają inne żołądki niż inne dzieci w Polsce? Nie, nie mają innych żołądków, ale mają innych ojców, którzy wiedzą, że po to, żeby oni mogli jeść, oni muszą walczyć. Na tym polega specyfika naszej branży, na tym polega specyfika naszego zawodu i na tym polega specyfika górnictwa. I jeszcze jedno. Za kilka dni, za kilka tygodni, kiedy przeminie rejwak świętowania górniczego święta, usłyszycie o tym, jak źli są górnicy, którzy mają za dużo i jak złe są związki zawodowe, które ich bronią. Apeluję do was ze wszystkich sił, nie dajcie się zbałamucić tej propagandzie. Przecież tu nie chodzi o to, żeby zniszczyć związki zawodowe, tylko chodzi o to, żeby je zniszczyć po to, żeby wam odebrać pół wynagrodzenia. Bo wszyscy dobrze wiedzą, że tylko dlatego, że w górnictwie tak silne są związki zawodowe, to ludzie tu jeszcze jako tako zarabiają. A ich celem nie jest to, żeby zniszczyć jednego czy drugiego związkowca, tylko ich celem jest to, żeby z waszych wynagrodzeń odebrać jedną trzecią albo jedną drugą. Żeby wam to uświadomić, to chcę wam powiedzieć, że w przemyśle samochodowym robotnicy, którzy stoją przy taśmach, zarabiają cztery procent ogółu kosztów wytwarzania. cztery procent. W górnictwie płace stanowią pięćdziesiąt procent kosztów. To sami sobie odpowiedzcie na pytanie, ile oni mogą chcieć nam zabrać. Barbórkę, czternastkę, różnego typu świadczenia, które są częścią naszego wynagrodzenia. Nie dajcie się w związku z tym zbałamucić, ponieważ jeżeli pozwolicie na to, żeby opluwano związki zawodowe, to pozwolicie również na to, żeby opluwano was, a na końcu was okradziono. I ostatnia rzecz, którą chcę wam powiedzieć. Za chwilę usłyszycie o tym, jak to bardzo jesteście niepotrzebni. Jak to bardzo Polska nie potrzebuje węgla, nie potrzebuje kopalń, nie potrzebuje górników. I po to, żeby wam udowodnić, jak bardzo jesteście niepotrzebni, będzie wam się mówić o tym, jak bardzo zły wynik ekonomiczny mają kopalnie, Kompania Węglowa, Katowicki Holding. A ja chcę, żebyście wiedzieli, Że żyjemy na tym świecie nie po to, żeby się cyferki zgadzały. I nie dlatego pracujemy, żeby wynik ekonomiczny koniecznie musiał być na plusie. Bo praca to jest nasze życie, to jest nasze wynagrodzenie i to jest wszystko to, co się z tym wiąże. I ludzie nie istnieją po to, żeby wynik ekonomiczny był na końcu dobry. To nie jest najważniejsze. Oczywiście wszystko musi mieć swój racjonalizm, także ekonomia, ale ona nie może być ważniejsza od człowieka. Pamiętajcie o tym, bo jesteście chyba już ostatnim zawodem, który zachował szacunek dla siebie. Nie pozwólcie, aby tego was pozbawiono, aby odebrano wam szacunek dla własnej pracy, dla własnych kolegów i dla siebie samych. Szczęść Boże, miłej zabawy.